W tym filmie przetestujemy nową aktualizację w sezonie drugim Fortnite'a, a wraz z nią masę nowych przedmiotów, zmian, nagród za darmo i naprawdę jeszcze więcej. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc moi drodzy, witam was w giereczce i dzisiaj taki bardziej luźny materiał właśnie po aktualizacji, ale zapewne wleci on no nieco później po aktualizacji, pewnie wleci dzień później. No i na samym początku też chciałbym zaznaczyć, że mam troszeczkę przeziębione gardło, co możecie w sumie nawet usłyszeć. Natomiast w tym filmie mniej więcej porozmawiamy sobie właśnie na temat tego update'u i tego, co się w tym update'cie pojawiło, bo pojawiło się tych zmian naprawdę sporo i tutaj już mam chociażby jedną z nowych rzeczy właśnie w ręce. Mamy tutaj strzelbę Banitę, czyli nową pompę, która, no, wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem ciekawa, w sensie mogłaby być ona lepsza, jest to taka mocniejsza dubeltówka, która kiedyś była w grze, natomiast no, mogłoby być lepiej, wiadomo, lecz tak czy siak, oczywiście poza tą strzelbą Banitą w grze pojawiło się tych itemków naprawdę, ale to naprawdę wiele, ale my przejdziemy sobie bardziej do nadchodzących zmian, bo właśnie no te itemki będziemy sobie raczej gdzieś tutaj po drodze znajdowali, więc jeśli chodzi o nadchodzące zmiany, to chociażby otrzymaliśmy informację na temat Lary Croft. Tak, to jest bardzo ciekawa sprawa i wydaje mi się, że też bardzo pożądana kolaboracja, czyli właśnie kolaboracja z Larą Croft. I jak się, moi drodzy, okazuje, to ma się pojawić nowa właśnie wersja tej kolaboracji. Nie wiadomo dokładnie kiedy, natomiast my na chwilę sobie zatrzymamy tutaj temat Lary Croft, bo mamy właśnie tak zwanego wiertło rakietowe, w sensie no rocket drilla, bo tak się po angielsku to nazywa. Jest to kolejny nowy itemek właśnie z całej aktualizacji i w sumie no to podobny itemek już kiedyś był w grze, tylko że tak, tutaj możemy jednym właśnie tym działkiem zrobić coś takiego, czyli że tak powiem takie wiertło, a drugim możemy generalnie sobie w ten sposób latać, także no takie coś już kiedyś było w grze, to się nazywało Rocket Ram i teraz jest to po prostu w słabszej wersji akurat, nie w mocniejszej. Natomiast co, no bardzo ciekawa sprawa, że właśnie coś takiego się też pojawiło i z nowych itemków mamy jeszcze z tego, co mi się wydaje, to chyba jeden, o ile się właśnie nie mylę, ale nie jestem do końca pewny. Natomiast najpierw trzeba w ogóle tutaj zrobić ten save do końca i wrócimy sobie też przy okazji do tematu Lary Croft. W sumie nie ma tutaj za bardzo już do czego też wracać, bo mniej więcej wam powiedziałem, o co chodzi, w sensie no będzie jakaś nowa wersja Lary Croft dostępna. No i co? Nie wiadomo kiedy się pojawi, nie wiadomo ile będzie ona kosztowała oczywiście fałdolców i nie wiadomo też, czy w ogóle przeżyje tutaj zaraz to starcie, bo tutaj Tak jak widać po magierzy są dość mocni, z tego co widzę. Dobra, tutaj rzucamy sobie termit, tu też sobie rzucamy termit. Ej, ty jesteś jakiś nadzwyczajny kolego. Kurczę, wyluzuj, dobra. I mamy to, jazda. Okej, to już się robi ciężko powoli, robi się ciężko. No nie ma, że nie. To już szczerze szybciej chyba zrobić ten safe niż się, kurczę, tutaj z nimi bawić, tak szczerze mi się wydaje. Dobra, gdzie tutaj... Ej, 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 wyluzujcie, wyluzujcie, pełen luz, chłopaki. Dobra, przechodząc od razu, okej, dobra, przechodząc od razu do kolejnego tematu, bo tutaj troszeczkę się, że tak powiem, zagapiłem w ten safe, ale już mamy w miarę luzik, to mamy informację na temat bardzo sporej ilości darmowych rzeczy, w sensie darmowych skinów i ogólnie nagród, co jest bardzo ciekawą sprawą, bo no, generalnie za często takiego czegoś nie otrzymujemy i w tych nagrodach mamy również właśnie te skiny za darmo, co jest akurat bardzo ciekawą sprawą. Jeśli chodzi o pierwszego skina za darmo, to będziecie go mogli wygrać w specjalnym turnieju. I moi drodzy, kiedy ten turniej się pojawi, już wam mówię, pojawi się on dokładnie, moi drodzy, 15 i 15 będzie takowy turniej, z tego co wiem, to tak jak zazwyczaj będzie o takich godzinach, czyli od godziny generalnie 19 pewnie do 22, coś takiego. I do wygrania będzie skin specjalnego samuraja. I moi drodzy, pojawiła się też właśnie informacja o kolejnym darmowym skinie, czyli o właśnie tak zwanej duplikacie. Generalnie bardzo ciekawa sprawa i tego skina będziecie mogli pozyskać za jakieś wyzwania, natomiast chwilowo nie wiadomo dokładnie, jakie będą to wyzwania. Możemy się spodziewać, że raczej będzie to wbijanie poziomów, także ciekawa sprawka. <clears throat> A my w tym momencie przechodzimy sobie tutaj dalej i przy okazji coraz bardziej mi zaczyna boleć gardło, lecz przejdziemy sobie do właśnie Black Markeciku, ponieważ tutaj, no, dzieje się naprawdę wiele i przy okazji tutaj jest ostatni chyba nowy przedmiot, czyli pompka i automat. I to jest, wydaje mi się, że też właśnie jeden z ciekawszych po całym update'cie, bo jest to nowy item, o dziwo, no bo tak jak na przykład dostaliśmy to coś, to jest generalnie coś, co już kiedyś było, no w sumie ta strzelba banita też kiedyś była, jakby nie patrzeć, natomiast właśnie to jest totalnie coś nowego i przy okazji mamy też coś takiego, czyli generalnie no to safe i jest on zablokowany. Mamy tutaj odmowę, ukończ zadanie społeczności. Możemy sobie wejść właśnie tutaj w generalnie zadanka i w zadankach mamy coś takiego jak karta magnetyczna. Tak jak się okazuje, no to właśnie społeczność musi tutaj w tym momencie generalnie otworzyć skarbce. Także bardzo ciekawa sprawa i musimy to zrobić my jako społeczność, z tego co mi się wydaje, i wtedy będziemy mieli dostęp do egzotyków, które się tam znajdują. Generalnie troszeczkę widać, tak jak widzicie, mamy tam nową rakietnicę, o dokładnie w tym miejscu i przy okazji tam też możemy zauważyć, że jest coś też egzotycznego i moi drodzy, zaraz sobie jeszcze do tych egzotyków wrócimy, bo da się nimi zagrać generalnie przedwcześnie, także to akurat bardzo ciekawa sprawa.
Lecz, moi drodzy, jeśli chodzi o właśnie tutaj dalszą część tego wszystkiego, no to właśnie te nagrody, jak już też mówiłem, nie wiadomo, kiedy dokładnie się pojawią. Wiemy też, że do gry ogólnie nadchodzi jeszcze więcej tych egzotyków i to jest tylko taka pierwsza fala i co aktualizację ma się ich pojawiać jeszcze więcej. Bardzo ciekawie, zobaczymy, jak Fortnite dokładnie to wszystko wykombinuje. Jeśli chodzi jeszcze o jakieś takie no, luźne nowości, to mamy tam jeszcze parę informacji, na przykład o właśnie nadchodzącej opcji z reboot vanami, czyli że będziecie mogli generalnie kupić czyjąś kartę restartu. I z tego, co mi się wydaje, to nic takiego nadzwyczajnego więcej nie dostaliśmy niestety. No, dostaliśmy parę itemów i przy okazji, zapomniałem też dodać, <clears throat> że do odblokowania jest wreszcie Midas Banita i tutaj właśnie, kurczę, moje gardło już coraz bardziej siada, ale możecie zdobyć Midasa Banitę, czyli generalnie tego właśnie zablokowanego skina z karnetu i jest on właśnie za zdobywanie poziomów, także bardzo ciekawa sprawa i mogą go zdobywać tylko i wyłącznie osoby oczywiście posiadające wersję premium karnetu bojowego, ponieważ inaczej no niestety jest to po prostu, no jakby wam to powiedzieć, niemożliwe. No i jeśli chodzi o ten update, to szczerze spodziewałem się czegoś więcej, ale no coś dostaliśmy, bardzo fajna sprawa. To też tutaj <laughs> warto zaznaczyć, akurat się pojawiła Złota Lama. Coś takiego mamy generalnie, to jest właśnie nowa też opcja, która się pojawiła i ta Złota Lama daje nam złoto i przy okazji właśnie fontannę złota. Także to jest bardzo ciekawa sprawa, możemy sobie rzucić fontannę złota i w tym momencie mamy właśnie większego speeda. Możemy sobie właśnie na tym speedzie teraz w tym momencie kręcić tutaj jakieś dziewięćdziesiąteczki i no generalnie jeśli chodzi o update, to w sumie tyle, nie? Mamy tego Rocket Rama, no w sensie to takie coś już było i to nawet lepsze mi się wydaje. No i co? On tylko ma jeszcze tą opcję wiertła. Mamy przy okazji to jest akurat bardzo fajne, czyli że możecie tak strzelać i ten, no dwa na raz. No i strzelba Banita to praktycznie to coś, co już też w sumie było, jakby nie patrzeć. No i dlatego, moi drodzy, my w tym momencie wyjdziemy sobie z gry, bo wszystko mniej więcej wam omówiłem, jeśli chodzi o tą aktualizację. No, jeśli chodzi o egzotyki, to zaraz sobie do tego tematu wrócimy. Jeszcze warto sobie zaznaczyć temat tego Midasa Banity, bo o, tutaj jakieś nagrody dostałem. Jeśli chodzi o Midasa Banitę, no to jeśli właśnie tutaj sobie wejdziemy do karnetu, to mamy aż trzy jego zakładki. Mamy tutaj pierwszą, gdzie mamy Midasa Banitę, tutaj mamy Midasa Banitę rewolwerowca i mamy do niego taki bardzo ciekawy styl edycji i na ostatniej stronie mamy Midasa Banitę ducha, także to też całkiem ciekawa sprawa. Jest to taki dodatkowy stylik edycji, też bardzo, bardzo przyzwoity. I przejdziemy sobie teraz do tematu egzotyków. I poza egzotykami będzie też do zgarnięcia troszeczkę expa, więc generalnie, żeby zagrać sobie właśnie nowymi egzotykami, no to możecie wejść sobie tutaj w lupkę i następnie wpisać sobie hexokod i generalnie w tym momencie wchodzicie sobie w twórcy, I możecie właśnie polubić tutaj cały mój profil i kiedy jeszcze nigdy nie polubiliście nikogo, to powinniście otrzymać 10 tysięcy expa. Następnie, moi drodzy, wchodzicie sobie w tą oto mapę i też fajnie by było, jakbyście sobie ją właśnie tutaj polubili i dajecie grę prywatną bądź też publiczną i na nią wchodzicie. I moi drodzy, po wejściu na takową wyspę, właśnie tutaj koło tej zakładki Weapons macie po prostu nowe bronie i są też bronie egzotyczne, czyli na przykład tutaj, tutaj, przy okazji tutaj i tutaj. No i są to takie cztery najciekawsze i przy okazji tak, jest to generalnie moja mapka, także bardzo ciekawa sprawa, możecie sobie tutaj generalnie pograć i też przetestować na przykład taką oto broń, która jest, wydaje mi się, że całkiem spoko. To jest moja ulubiona, czyli bezprawna uderzeniowa wyrzutnia rakiet, bo właśnie jak sobie strzelicie przed siebie, to jakoś strasznie spoko to no nie wygląda, ale jak strzelicie pod siebie, patrzcie to i normalnie was wybija do góry, to jest przecież tak kozackie, o i macie coś takiego, naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Mamy przy okazji bezprawną, błyskawiczną pompkę automat i jak ją przeładujemy, to mamy generalnie efekt właśnie skokoskały i mamy też bezprawny ciężki karabin właśnie śledzący. No jak kogoś traficie tym, to po prostu właśnie, o tak jak widzicie, to będzie wam tutaj go śledziło. No i przy okazji, z tego co wiem, to też istnieje tam jeszcze chyba jeden czy dwa egzotyki, z czego jeden z nich jest właśnie do leczenia, a jeden z nich to jest po prostu sztucer, który strzela śmierdzi bombami. Także w ten sposób się to prezentuje. Możecie tutaj wpaść i przetestować to ze znajomymi. Macie też nowe bronie, czyli na przykład właśnie strzelbę Banitę, dokładnie jest ona w tym oto miejscu. Mamy przy okazji, moi drodzy, na przykład tutaj też tą oto nową strzelbę, czyli strzelbę pompkę automat, możecie sobie też jak najbardziej to przetestować. Mamy też przy okazji tą pompę, no i generalnie właśnie jakieś inne pompy, także też możecie to przetestować. I mapa ta będzie regularnie otrzymywała aktualizacje, co oznacza, że będziecie sobie mogli praktycznie cały czas tutaj jakieś nowe rzeczy dostawać. I macie też przy okazji XP-ka. Jak sobie pójdziecie tutaj, macie na przykład coś takiego, takiego luźnego ziutaska. Jak sobie tego ziutka klikniecie, to wtedy zostaniecie przeniesieni do specjalnego właśnie pokoju, tylko nie mówcie o tym nikomu, widzowie. I w tym oto miejscu macie na przykład takie oto kurczaczki. O, i tak jak widzicie, za właśnie po prostu strzelanie do nich dostajecie expa, tylko że przy okazji właśnie ta mapa musi przejść kalibrację, więc od razu tego expa jakby na konto nie będziecie dostawali. No i przy okazji tutaj właśnie po 15 minutach możecie też zgarniać sobie dodatkowego expa. Także myślę, że naprawdę mega, mega ciekawa sprawa. Wydaje mi się, że naprawdę, ale to naprawdę warto sobie po prostu zagrać i, że tak powiem, no co, zobaczyć. O, tak jak widzicie, dostałem teraz jakiegoś expo, ale to jeszcze nie z tej mapy, bo tak czy siak jest to wersja prywatna. Także jak najbardziej zapraszam was na tą mapę, a oczywiście poprzez wpisanie hexokod lub kod będziecie mieli gdzieś w opisie. No i co, to tyle. Możecie sobie tutaj przetestować te nowe egzotyczki i do zobaczenia i cześć!